Niedługo chcę zdać na prawko.
Nie wiem, czy osoby upośledzone są umiarkowaną mogą mieć.
Mogą mieć.
No rower sobie mieć, kartę rowerową zrobić.
Wiem, kartę motorową i prawo jazdy chcę zrobić sobie. Na kartę pójdę jutro. Jutro pójdę na kartę. Na komendę się zapisać.
Na komendę?
Tak, na komendzie muszę.
Na komendzie się robi?
No.
Na cmentarz może pójdziemy.
Po co?
Taka sobie pochodzić.
Nie, nie, na cmentarzu nie.
Czemu?
Bo nie można na cmentarzu nagrywać.
Można.
<laughs>
Dobra.
No zobacz, bym się tańczył koło tej bohemy. <laughs> Dzień dobry.
Dawaj, Dawid, na to wejść.
Nie, ja to nie wejdę, to się wypierdziela.
Czemu?
Nie wejdę na to, to się kręci wokoło.
No to chodzi.
Ja nie wejdę na to, co ty patrz, ale patrz, to tak leci, to tak leci.
No spróbuj. Spróbuj. No to chodzi.
Ja się wypierdzielę, serio się wypierdzielę, ja nie wejdę, to ty wejdź ze mną.
No ale spróbuj, spróbuj. Ja mam kamerę. To na jedną osobę jest, to jedna osoba wchodzi.
Ja nie wchodzę na takie rzeczy, ja się boję, ja się bardzo boję.
No dobra, to chodź. A gdzie idziesz? W górę? No to chodź. No i przez tu.
Ja bym na to nie wchodził, bo by to się zarwało, by to się zarwało.
No dawaj. No dawaj.
Nie, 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 to za wysoko.
No dawaj, spróbuj.
Ja się boję, ja się boję.
Nie bój się.
No to wejdź chojraku, jesteś takim chojrakiem.
No dawaj.
Ja się boję, nie, ja nie wejdę.
No co? Co się stanie? Nawet mi się noga nie chce.
To się może zarwać pod moim ciężarem.
Jakby tu z 10 ulanik weszło, to by się nie urwało.
Nie, ja się boję.
No dawaj.
No ja się boję, nie, nie, nie.
No dawaj. Tylko na chwilę i zejdziesz od razu.
Ale ja się boję, rozumiesz to?
Ale patrz. Rozumiesz? Normalnie skaczę po tym i nic.
Ale to jest wysoko, to jest... Ja pierdolę, nie.
No dawaj.
Ja się boję.
Czego?
Boję się, nie.
No dawaj. Jesteś. Spawianis.
Mam zaraz najechać twoją rodzinę za tą pizdę.
Czy raz mogę...
Ja na to nie wchodzę, bo ja się boję, żeby to się nie zarwało.
Nie, no nie zerwij się.
No dawaj, Dawid, wejdź.
A jak mi noga się wymsknie i tam leci noga, tak ja wyjmę ją.
Ale cio... Piszą.
Nie, jak ty wejdziesz ze mną za rękę, to ja wejdę. Za rękę.
No, za rękę?
Za rękę, jak wejdzie, nie, złap mnie za rękę.
No.
Nie tak, nie tak.
Nie. Nie, nie, nie.
Ty złap mnie za rękę. Wejdź.
Chyba pół za rękę.
Nie, nie, ja nie chodzę.
Ale nie chodź, chodź ze mną.
Dobra.
Dawaj, na drugi koniec.
No widzisz? Bezpiecznie.
A, już się nie boję.
Ryszard Turbo tu chyba był.
Skąd wiesz?
No bo swastyka narysowana.
To jest znak szatana.
No.
Abe szatan! Abe szatan! Abe szatan!
O, patrz.
Legia! Dobrze! Dobrze! Widzew, Widzew, łódzki Widzew. Ja tej nienawidzę. Tylko Legia, tylko Legia.
PDF piszą, PDF.
PDF, masz to PDF.
I spytali, się podnieciłeś, jak złapałeś go za rękę.
Zamknij ryja, co ty gadasz bzdury.
No co?
37.
Wejdziesz ze mną? No wejdź ze mną.
Nie, Dawid, nie wejdę. Gdzie?
Na to.
Nie wejdę na to.
No ty boisz się, zesrałeś się strachu?
No. Nie krzycz, Dawid, proszę cię.
Wysrałeś się strachu, dawaj.
No.
To przeczucia.
Nie no, pewnie coś jest. Nie rób tak. Jakie ty masz buty całe brudne. No.
To się jej umyję, Boże, co problem robić?
Jeszcze drogę skracasz.
Drogę sobie skracam, zaraz świecę.
Nogi do góry. Jak ty możesz tak szurać, człowieku?
Przestań kotek tych robić.
Co?
Przestań robić tak, kurwa. To jest kurwa.
Nie robiłem tak.
Zrobiłem. Ja tu przejdę.
Nie, nie.
Tu przejdziemy.
Chodź.
No pasy są tam, człowieku. To ja będziemy chodzić.
To odpierdala. To jest kurwa debil. Nie można tak przychodzić.
Można. Jeśli auta nie jadą, mogę. Znam się na przepisach, znam się na przepisach.
To nie jest Francja.
Ale zajebisty.
Motor.
Ile już jechałeś za nim?
120.
Masz prawo jazdy na motor?
Mam prawo jazdy, no.
Ile masz lat?
15.
15 masz prawo jazdy?
No.
O kurwa. A co ty... Zdejmij to mi miarę. To ty gangster?
Gangster, no.
Gangster był.
Dobra, Dawid, całuj mi głowy.
Słuchaj, będzie tak. Bastian, jak to było? Bastian Oszukiewicz, jebać policję i straż miejską.
Jebać policję, mówisz? Dobra, dawaj no.
Jebać policję i straż miejską.
Lemon.
0%, bezalkoholowy.
No sobie.
Pijesz ze mną?
Nie.
Dobry, proszę tego Desperadosa bezalkoholowego. I to wszystko. Ile? Może pani mi otworzyć? Dlaczego? Dobrze.
Sok. Nie obrażaj ludzi.
Co dziwka znowu.
Daj. Kurwa z tym. Daj.
Weź łyka, pij. Pij, to jest bezalkoholowe. Desperados jest normalnie, z alkoholem ma inny smak. A bezalkoholowe mają też inny smak. Pij jeszcze, pij. Jeszcze pij, jeszcze pij. Pij jeszcze.
Kurwa, nie chcę. Chujowy.
Ja chujowy.
No chujowy.
Tak samo smakuje jak Desperados z alkoholem.
Nie. Nie smakuje. Masz kapsel. Nie, nie wyrzucaj, nie. Nie śmiecimy. Tutaj. Ty śmieciarzu, brudasie. Ty.
Ci wyjebę zaraz.
I zaraz w te jajo ci wypadło dzisiaj kopnę. Co? Dziś niepełnosprawnego nie uderzę?
No ci oddam taką siłą, że nie wstaniesz.
Zanim zdążysz, to już będziesz leżał na ziemi.
Nie, zdążę ci wyjebać, zdążę ci się śmiać.
Nie, nie. Dobra, pij, nie.
D jak dam, bezemny bandyta, D jak dam, hejteru Monika.
Jak Slix wyglądasz, wpisz sobie.
Dziewczynki dotyka.
Zamknij mordę, jakie dziewczynki, to pierdoli.
No dotykasz.
Sam dotykasz, kurwa, spoczęcu jebany pedofilu.
Ja?
Ta.
A kto ostatnio... A co wczoraj było?
Co kurwa wczoraj było, co?
Asia, życzę ci kurwa szmato, żeby to ci kurwa złapał we dwóch, żeby cię kurwa ciągnęli do krzaków, żeby cię kurwa zabrali, ty kurwa, żeby cię szmato.
Wycisz to!
Wypierdalaj się gościa mojego.
Bart 8B. 5 złotych. Dawid Menel.
Menel. Z piłem siedzi. Menel, Menel, Menel.
Uwaga! Za chwilę nastąpi połączenie z prezydentem.
Chodziło o to, że tam na te kratki co byliśmy, żebyś wszedł i nie, ten się nie bał.
Nie, ja nie boję się, ale przestraszyłem się, na początek cię wystraszyłem, a teraz już się nie boję.
Dobre piwko?
Dobra.
Coś ci ciężko idzie, widzę.
Yo!
Siema! Chodźcie do nas, chodźcie do nas!
O, ty pedofilu. Dziewczynki małe? Ściągasz?
Kurwa, bo zamknij mordę, kurwa.
Dawid, siema!
Cześć!
Cześć, Dawid!
Witam? Cześć, witam. Siema, mordo.
Siema.
Siema.
Ej, możemy zdjęcie?
Potrzymaj piwo, potem zrobię zdjęcie. Mogę ja zrobić?
Tak.
To nie sprzedadzą?
Bo sobie nawet energetyka jest. Chodź, nie tutaj, nie tu, nie tu, nie tu, nie, chodź, nie, tu jest plastik, chodź.
Tu! Tu butelki są! Tutaj!
Nie, nie, kurwa, chodź, kurwa.
Zostaw! Zostaw! Kurwa, zostaw mi to!
Tam jest śmietnik na szkło.
To daj!
Chodź. Ja pierdolę.
Gdzie?
Jesteś chory jakiś. Jeszcze gdzie kurwa, tu, pa. Szkło jest. Ja pierdolę.
Bo to jest kosz, człowieku.
Tu jest papier, to jest papier, to jest papier, to jest...
Już dobra, wyrzuciłem.
Tu było szkło.
Dobra, wyjebałem.
Wyjmij to.
Dobra, nie będę już tego wyjmował.
Ja to wyjmę.
Jak to wyjmiesz?
Ja już jest za kurwa głęboko. Ty kurwa kretynie, ty.
No. Sam jesteś kurwa ty.
Ja?
Tak.
Ile to jest 2 plus 2?
4.
A 4 plus 4?
8.
8 plus 8?
16.
A 16 plus 16?
32.
32 plus 32?
48.
Źle.
Tak.
40 plus 48?
Nie wiem.
Ja wiem, że ty kurwa nie wiesz. No jesteś kretynem.
Sam jesteś kurwa kretyn.
A kto to jest syn twojego ojca, ale nie twój brat?
Dobra, kto to jest? Syn twojego ojca, ale nie twój brat. Kto to jest?
Nie wiem.
Ja wiem, że ty nie wiesz.
Ja wiem, że ty nie wiesz.
Bo po prostu jesteś debilem.
Bo jesteś kretynem.
Sam jesteś kurwa kretyn, zamknij pizdę.
Przeproś mnie.
Nie przeproszę cię za to, co mi zrobiłeś. Kurwa, bo ci wyjebę zaraz.
Co? Nie przy dzieciach. Coś ci mówi o darciu mordy i przeklejeniu przy dzieciach.
Przecież tak ci nie obije ryja, ale normalnie bym ci obił ryja. Tata mówił mi, żebym nie zwracał uwagi na tych hejterów, bo oni tylko zazdroszczą.
Tatar?
Tak, tata mówi.
Tatar. A to prawda, że wtedy tata cię tam wtedy mówiłeś w hotelu, że cię on tak gdzieś w zakonie się złapał tak za szyję. Tak cię za szyję złapał. Tak mówiłeś.
No, bo to prawda.
I co? I wyzywał cię.
Tak.
Jesteś kurwym jebanym, sukinsynem.
No.
Masakra. Dlaczego on tak zrobił wtedy?
Nie wiem.
Co to, pająk? A nie jakiś robak. Zostaw go. A do kogo będzie należało mieszkanie na Warszawskiej?
Do mnie, do mnie.
Do Arka, nie?
Nie do mnie.
A dalej będziesz mieszkał tam na Warszawskiej, czy nie? Do końca swych dni?
Tak.
Oby nie w DPS-ie, nie?
No.
No to słabo będzie. Ty! Żeby ci kiedyś, ja ci życzę tego, żeby ci kiedyś taki mandat za 500 zł przypierdolili za śmiecenie i się w końcu nauczysz.
Siema.
Pani dziewczyny
Jest miłość. Mogę zdjęcie? Przepraszamy, przepraszamy!
Przepraszamy.
A mogę tylko... Przepuśćcie. Przepuśćcie panią.
<laughs>
A dla mnie. Cześć?
Dobra, chodźcie z tej ścieżki rowerowej.
Dawid? Można.
Bo powiedziałeś, jak powiem twój sekret, to są 20 zł.
Ja?
20 zł, jak powiem twój sekret, mogę go powiedzieć?
Jaki?
Ten twój sekret, co mi wczoraj mówiłeś.
Jaki?
Ten przy Biedronce.
A to nie mów, nie mów, no ty próbuj.
Ale 20 zł! To się opłaci, no.
No do 20 zł to możesz powiedzieć.
Ale już mam powiedzieć.
Ale jeszcze ci nie wysłałem nawet 20 zł.
Dobra, widzowie, to powiem wam sekret. Dave mi wczoraj powiedział, że on jest naprawdę gejem.
No. Bo to prawda.
I mam nikomu tego nie mówić. I się z tym nie ukrywasz?
Nie ukrywam się z tym.
Jesteś to dumny?
Nie, nie jestem z tego dumny, jestem po prostu gejem, bo mam inną orientację.
A w kogo, w jakiego Boga wierzysz?
Boże, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza, nie płacz nad śmiercią Dawida Jaspera. Wysłuchaj nas, Panie. Boże, Ty dawałeś żywot pokutującym. Sławę naszego Dawida Jaspera do nieba. Wysłuchaj nas, Panie.
W jakiego Boga wierzysz?
Boga?
No.
Ja nie wierzę inaczej Boga, ja jestem tym, ja jestem świadkiem Jehowy.
Aha. I na czym to polega? Chodź tu. I na czym to polega?
Co?
Co się robi jako świadek Jehowy?
Wierzyna, to są inna wiara, inna wiara.
Aha.
Przestań.
Co?
Tak robić głową.
Co?
Ty dobrze wiesz co.
Nie wiem.
Nie wkurwiaj mnie.
<laughs>
Co, przywitaj się z kolegami? To chodź, idziemy.
Guzo. 50 złotych. Kotek, trzymaj za ten sekret PS 0% dla Dawida.
Dzięki za 50 zł, podzielimy się z kotkiem.
Patrz na mnie.
Podzielimy się, nie ma że ty kurwa zgarniesz tam kasę.
Czy nawet 50 zł k***a, są tylko TTS-a wysłał za darmo.
Wysłał 50 zł, ale ty tego nie robiłeś, tylko po prostu ty tego nie robiłeś. Czekaj, tata.
Czego nie robiłem? Tata?
No halo, tata. Czemu nie bez telefonu, tak się pytam mój.
O, no bo tu kurde mamy.
Wyjebali nas z kebaba, bo hejterzy dzwonili, hejterzy z internetu dzwonili do kebaba, że się masturbujemy i ten, i jak wyjebali z kebaba, wyjebali nas z kebaba.
Daj tatę. Daj tatę. Daj tatę.
Tak, jedziemy, dam ci jeszcze kotka.
Daj tatę. No dobra, to już zaraz będziemy jechać.
Daj mi tatę jeszcze.
No masz.
Tatuś, zostawbym jeszcze trochę z kotkiem, byśmy pojechali gdzieś. Okej, dobra, to jedziemy, dobra. Dobra, papa.
Jeżeli tata cię bije, nie musisz mówić to nawet, chodzi, że pomachasz głową albo pomrugasz oczami do kamery. Napisał, jeżeli chcesz pomocy, też pokiwaj głową. Słyszysz?
Co?
Pytałem się, czy zgłosić to na policję, żebyś pomachał głową.
Nie.
Nie zgłaszać.
Nie.
Czyli patrz. Patrz na mnie. No dobra. Weź dla mojego kolegi siostry autograf załatwić.
Dawaj.
Dobra. O, na tej stronie. Na tej. Daj, ja ci przytrzymam. No, umiesz pisać?
Umiem.
Ty, a.
Chodzimy sobie. Trzymajcie się tam lamusy, które mnie obrażaliście na czacie, lamusy jebane i chuj wam na rodziny. Trzymajcie się.
Bungee zrobisz?
Bungee!
Czy może jeszcze jakiś donate jest?
Babcia na czacie, powtarzam, babcia Madzika na czacie.
Babcia, babcia! Nara babcia, ale my kończymy rajfa rokoszem.
Kończymy live'a, babcia, spierdalaj.
A wiesz, babcia cię wyzywał bez zęby?
Puszkę tam, ta puszka leży.
No bo leży, niech zostanie.